Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj spotykacie się ze mną. Dzisiaj będziemy mówić o Eucharystii, która jest sakramentem miłości. Ano, dlaczego sakramentem miłości? Bo to właśnie w tym sakramencie Pan Jezus przytula nas do siebie, do swojej piersi i nas umacnia. To jest sakrament miłości pańskiej. Przytoczę taki fragment z Biblii, gdzie w czasie ostatniej wieczerzy Pan Jezus wziął w ręce chleb, połamał i powiedział: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Po czym wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie powiedział: bierzcie i pijcie, to jest krew moja, która za was będzie wydana. To czyńcie na moją pamiątkę. Czyli sakramentem, znaczy Eucharystia sakramentem miłości pokazuje nam to, że w tym malutkim, białym opłatku jest prawdziwy, żywy Pan Jezus. Także nie gryziemy komunii, bo to jest święte ciało Pana Jezusa. Jak przyjmujemy komunię, musimy poczekać, aż komunia nam się rozpuści i wtedy można połknąć. Nie można w żadnym wypadku przyspieszać. Eucharystia jest dla nas największym sakramentem. Dlatego, że Pan Jezus został z nami do końca świata. Zaprasza nas codziennie do miłości, do miłości i do Oddania dla drugiego człowieka. Miłość Boża jest potężna, jest nieskończona. Dlatego Pan Jezus, pomimo tego, że wstąpił do nieba, został wśród nas. Opowiem taką legendę, która pokazuje też, że w hostii jest prawdziwy Pan Jezus. W Poznaniu jest Kościół Bożego Ciała. Z nim jest związana legenda, dlatego że poproszono pewną dziewczynę, żeby skradła Pana Jezusa, żeby dokonała grzechu świętokradczego. Ta dziewczyna wykradła hostię w sposób taki, że przyjęła Pana Jezusa, wyjęła go z ust i wyniosła go do bandytów. Oni wzięli noże i zaczęli kroić Pana Jezusa nożami. I nagle z hostii wytrysnęła krew. I to był znak, że w hostii jest prawdziwy Pan Jezus. Świadczą o tym liczne cuda eucharystyczne. Lanciano, Sokółka, teraz cud w Legnicy nowy, który się wydarzył. I to jest ta olbrzymia Boża miłość. Bo później Pan Jezus po ostatniej wieczerzy jest na krzyżu, przeżywa swoją mękę, śmierć krzyżową, a w trzeci dzień chwalebne zmartwychwstanie. Zawsze starajmy się powiedzieć przed przyjęciem sakramentu Eucharystii, powiedzieć: Panie Jezu, ja chcę się stać dla Ciebie tabernakulum. I my potem po przyjęciu sakramentu Eucharystii mamy wyjść i mamy głosić Bożą miłość aż na krańce świata.
W dzisiejszego dnia przechodzimy przez temat właśnie, jesteśmy w temacie Eucharystii, która jest miłością. Ano, gdy no niestety nadchodzi dzień ostatni, to w większości jest tak, jeżeli człowiek żyje zgodnie z Panem Bogiem, przychodzi do niego sam Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie. Pamiętajcie, żeby uczestniczyć zawsze co niedziela we mszy świętej. Bo to jest, jeżeli nie uczestniczymy we mszy, to to jest tak troszeczkę jak zaprasza nas przyjaciel na urodziny. Zastawia stół, wszystko jest przygotowane. I nagle dostaje setki telefonów. Wiesz co? Nie mogę przyjść, bo mam, na przykład my dzwonimy z informacją, że wiesz co, słuchaj, nie przyjdę, bo mam zadanie domowe z matematyki. Muszę je odrobić. Ktoś tam mówi, przepraszam, bo nie przyjdę, bo no nie wiem, zachorowała mi mama i muszę się nią opiekować. Wyobrażacie sobie, jak się czuje taki gospodarz? No jak się czuje?
Okropnie.
Oczywiście. Więc dlatego starajmy się tego Panu Jezusowi nie wyrządzać, a gdy mamy możliwość przyjść do sakramentu pokuty i pojednania, żeby móc w pełni przytulić się do serca Jezusowego. Na koniec proszę tylko o jedną rzecz. Nie przyjmujcie Eucharystii świętokradczo, bo to nie jest radość dla Pana Jezusa, tylko wtedy robimy Panu Jezusowi ból. Dlatego, że musi przyjść do serca, które jest napełnione grzechem śmiertelnym. Czy wtedy Boża miłość może nas dotknąć?
No oczywiście, że nie.
To dokładnie tak. Absolutnie. Wtedy otwierają się bramy piekieł. I nawet nie pomoże nam to, że byliśmy tego dnia u Komunii Świętej. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w czwartek. Amen.
Amen.
W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen.